Szybki strumień pod klifami nad Mary River. Statków nie ma, nie pływają, bo za gorąco. Duszno raczej. Gorąco już nie jest aż tak, jak było. Chmury pięknie się ścielą i nas przykrywają jak baldachimem. A tutaj krótkie uderzenia wody i wiatr mocny, bardzo mocny wiatr. Klify, czerwona ziemia. Jestem tu, a już mnie za chwilę nie ma. Stada papug krzyczące nad rzeką. I do kogo mi blisko, do kogo daleko. Krótkie uderzenia wody o brzegi, o trawy i klify, piękne klify. Rzeka z dwóch stron, a po środku jedziemy. A teraz płynie jakaś motorówka, łódka. Zaraz się wyłania. Jak w kwietniu jest jesień, to w listopadzie wiosna. Mam dwie półkule w swojej głowie, ale dopiero odkrywam tę drugą. Wiecie, jaka to wyprawa na drugą własną półkulę w połowie życia lub w jakimś tam procencie. Z dala od procentów, bo niepotrzebne. Dużo wody, ocean i jednocześnie susza. Łatwe pożary pełne eukaliptusów. To wszystko w normie, jak odrodzenie. Wyprawa życia, mówią, jak jakieś odkrycie, poznawanie części siebie, o której tylko w bajkach i filmach do tej pory mówili. Empiryzm. Wszędzie mnie pełno. I galaktyki to sklepienie. Widok z góry jest jak zamknąć w sobie płynność, zatoczyć kulę. Trzymajcie się. Miejcie dobry dzień. Cześć.